Kochane babcie i dziadku, witamy. Na piękny program Was zapraszamy. Na scenie stoi przedszkolna gromadka. Każdy do roli jest przygotowany. Pod okiem pani lub mamy. Tak więc popatrzcie, drodzy dziadkowie, jak wasze wnuki dziś występują.
Jest taka jedna pani, co u mnie fory ma, bo zawsze jest na luzie, to właśnie babcia ma. Jest taki jeden facio przystojny jak James Bond. To dziadek mój kochany, nie znacie go, to błąd.
To dla was dziś życzenia pierwszej piosenki mamy. Dzisiaj wam wiszujemy, no i bardzo was kochamy. Teraz kończę życzeń na babci i dziadka zdrowia, szczęścia i słodyczy wnuczek dzisiaj życzy.
Poniedziałki pomyślności, a we wtorki kosz radości. W środy, czwartki precz zmartwienia, niech i w piątek strapień nie ma. Na soboty i niedzielę życzę odpoczynku wiele. To nie koniec życzeń jeszcze, emerytury życzę Ci więcej. Żyj 100 lat i więcej, droga ma babuniu i dziadusiu.
Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Babcia mnie utuli, po zabawie da obiadek. Wszystko wytłumaczy zawsze mój kochany dziadek. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Chętnie ich odwiedzam zawsze, kiedy tylko mogę. Prawie już pamiętam do ich domu całą drogę. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia.
Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia.
Kiedy robię jakąś pracę, gdy rodzice słyszą mnie, moja babcia mi wybaczy i przytuli mocno mnie.
Potem waża na kolana i opowiada jak sto. Moja babcia jest wspaniała i dlatego kocham ją.
Kto ci powie o dawnych latach? Otworzy serce, kieszeń otworzy, poczuje czekoladę, z twoich sukcesów zawsze się cieszy kto? No wiadomo, dziadek.
A jak coś skoczyć, a jak naknocić, jak chcę was spytać o radę, to kto za usy wyciąga z biedy? Wiadomo, zawsze dziadek.
Za co kocham babcię i dziadka, bo to nie jest bardzo trudna zagadka. Oni się rozpieszczają i dla wszystkich, i dla swoich wnuków zawsze się cieszą.
Z babcią w lecie zbieramy grzyby, z dziadkiem po parku biegamy w lecie. Często biorą mnie na spacery, a słoneczne dni na rowery. Kocham babcia lalki i autka rysuje, dziadek statki kosmiczne buduje. Kiedy nam smutno, to mocno przytulą, gdy mamy kłopoty, to poratują.
Za co kochamy babcię i dziadka? Już zagadka jest rozwiązana. Za cenne chwile spędzone z nami, waszymi kochanymi wnukami.
Babciu droga, dziadku miły, dziś wam życzymy dużo siły. Życzymy także moc radości i stalowej odporności. Buziak może być zdalny, bo jest reżim sanitarny. Tu i także trzeba zdalnie, ale kochamy was realnie.